Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w ostatniej tier liście bohaterów Areny 3.0.1. Jest to tier lista bohaterów twierdzy. Na wstępie chciałem podziękować za oglądanie i udział w poprzednich tier listach, bo na tej stronce tiermaker mam możliwość podglądu, ile tych tier list zostało z mojego linku wykonane, więc no, cieszę się, że braliście udział, że też się co jakiś czas wypowiadaliście na serwerze Tavern of Ashan na temat tego, dlaczego dany bohater znalazł się w tierze A, B, C, D czy tam S. No i cóż, zachęcam do zostawienia lajka teraz i przechodźmy już płynnie do ustawienia ostatnich, właśnie ustawienia ostatniej tier listy. I tutaj uważam ogólnie, bohaterowie są o tyle, o ile w niektórych frakcjach ci bohaterowie, tak jak mówię, nie są aż tak mocni, bo sama frakcja ma taką specyfikę. W niektórych frakcjach bohaterowie są bardzo mocni, grają kluczową rolę. No i u barbarzyńców uważam, że bohaterowie w ogóle są mega ciekawi, to po pierwsze, a po drugie w większości dość mocni. I teraz tak, zaczynamy Krakiem. Bohater wykonuje ruch specjalny na początku bitwy, dodatkowo ma 5% damage'a za każdy obrażeń, za każdy poziom, który osiąga, czyli na 18 poziomie bohatera jest to 90% obrażeń więcej. To jest naprawdę sporo, biorąc pod uwagę, że czasem się gra jeszcze pod rozdzierające uderzenie, które dodaje jeszcze 40% więcej obrażeń gwarantowanych, no to robi się z tego naprawdę potężny bohater, który potrafi złomować staki, w które uderza, tak? Najczęściej gra się to z potężnym ciosem, no i tak jak mówię, jeżeli znaczy Krak zaczyna gierki, tak? Może uderzyć sobie tam za powiedzmy półtorej tieru siódmego jednostkę przeciwnika na początku bitwy. Ewentualnie jeżeli ma ogłuszający cios, to w ogóle może ją przesunąć i spowodować też trochę takie rozbicie szyków przeciwnika. Jest też ciekawy feature z nim związany, jeżeli posiadacie set ogra, czyli to oręża potęgi się nazywa, to wtedy Krak wykonuje akcję i od razu po wykonaniu tej akcji wykonuje następną akcję. Więc to jest taki przy okazji featurek. Ja uważam go, znaczy ja go bardzo lubię, o tak powiem. To będzie dla mnie takie niższe trochę A. Zaraz zobaczymy, jak tam dalej bohaterowie się będą układać, ale ja go bardzo lubię. Ja po prostu sam ten efekt zaczęcia bitwy z uderzeniem dość mocno lubię i to, jak duży impact na grę potrafi mieć, jeżeli odpowiednio mądrze użyjemy potężnego ciosu. To naprawdę jest sporo często. I dlatego ustawiam go właśnie w tym tierze A. Kolejnym bohaterem jest Urgat, która ma 20% szansy na odbicie zaklęcia. No i ogólnie tak. Umieszczenie jej poza tierem S byłoby dziwne, dlatego że tak, to jest 20% szansy na odparcie dowolnego zaklęcia, czyli jedyne, na co nie wpływa, to tak naprawdę fragment magii przywołania i magia światła. Na pozostałe zaklęcia, no zawsze ta 20% szansa istnieje. Nawet działa to tak samo na obrażenie od ognia zadawane przez balistę, tak? Możecie nie dostać tych dodatkowych 50 obrażeń od ognia, gdy balista strzela do waszego gdy balista strzela do waszej jednostki. To jest ogólnie naprawdę bardzo fajna umiejętność i jest po prostu darmowa, działa zawsze, a to właśnie umiejętności, które działają same z siebie zawsze, bez żadnych warunków czegoś, co musicie robić, to jest po prostu coś, co należy cenić. No i mówię, bierzecie sobie to, załóżmy, że wybieracie dodatkowo odporność na magię i jeżeli wybierzecie odporność na magię, no to macie 35% odparcia na orku, który tak naprawdę na magię jest bardzo wrażliwy, jeżeli sobie jej nie rozbijecie. Dlatego ta 35% szansa na odparcie jest super, po prostu jest super. Kolejną bohaterką jest Garuna, która dostaje plus 2 ataku za każdy zabity wrogi stack. Jest to bohaterka late game'owa, jak już sobie zabijecie 3-4 staki przeciwnika, musicie też pamiętać o tym, żeby je kończyć, no to wtedy dostajecie plus 8 punktów do ataku. Działa to też również na jednostki przywołane, sklonowane, na jednostki wskrzeszone, jeżeli przeciwnik sobie jednostkę wskrzesi, a potem znowu ją zabijecie, to znowu dostajecie plus 2 ataku, więc powiedzmy, że w late game'ie macie plus takie, powiedzmy, że mówimy o takim late game'ie, gdzie dostaje przeciwnikowi 3 staki i wam jakaś tam armia, to wasze jednostki mają plus 8 do ataku. To jest naprawdę fajna umiejętność na orku, tak? Jednak bijecie po prostu dużo mocniej. No i Garuna to jest mocna A. Moim zdaniem to jest po prostu mocna A, bohater late game'owy. Orki też, orkowie mają też coś takiego, że no jednak stejkują ten szał i one w późniejszym etapie rozgrywki są po prostu trudne do zbijania, więc skoro są trudne do zbijania i zadają duży damage, to są dobre. To znaczy, że po prostu ta bohaterka robi dobrą robotę przed ogarnięciem jej w patchu, gdzie potrafi oddawać plus 3, a nawet plus 4 ataku czasem za zabity stack, była niezaprzeczalną eską. Teraz mówię, to jest bardzo wysokie A, to jest taki sztandarowy bohater tieru A. Tak uważam, na tą chwilę. Kolejnym bohaterem jest specjalista od jednostek, tylko w tym przypadku jest to Gorszak i jest to specjalista od hersztów oraz oprawców. No i to jest specka dość mocna, bo herszt ma tą specyfikę, znaczy zajmijmy się na początku hersztem, że stoi często dość długo, tak? Szałuje się i jest jednostką trudną do zabicia, jednocześnie potrafiącą kierować gierki i zadającą dużo damage'a też później, co ułatwia mu oczywiście to plus 6 ataku otrzymane od Gorszaka. Uważam, że w tym przypadku, że jest to niski tier A. To tak sobie zaczniemy. Shakkaruka dostał zmianę w patchu 3.0.1 i obecnie działa w ten sposób, że dostaje dwie dodatkowe wywerny i wzór został troszkę zmieniony na dodawanie punktów życia. No i teraz jest to bohater dość mocny, bo zaczyna z 20 wywernami. To jest już stack, który potrafi naprawdę wykręcać potężne liczby. Jest to jednostka dość szybka i dość skuteczna.
Może zrobilibyśmy tak, że to jest wysokie B, a to jest na tą chwilę niskie A. O, w ten sposób. To mi bardziej odpowiada. Tak, także mówię, to jest bohater od Wyvern, w tym momencie specjalista od Wyvern, ale zrobił się dość mocny. Jak na niskie A myślę, że spokojnie zasługuje w tej chwili. Kiedyś to leciał bezpośrednio tam dość nisko. Hagasz jest specjalistką od centaurów, no i to jest bohaterka, która po części wyklucza niektóre taktyki u przeciwnika, no bo przeciwnik raczej nie chce grać balisty, kiedy masz naprzeciwko Hagasz, która potrafi, jeśli nie upilnujesz tego centaura albo inicjatywa się źle ułoży, no to najprawdopodobniej ta balista po prostu zostanie zone-shotowana. Dlatego jest to bohaterka dość mocna. Dość mocna, ale teraz uważam, że jest bezpośrednio słabsza od Gorszaka, ponieważ ogólnie hersztowie i oprawcy, szczególnie hersztowie, potrafią ustawić całą bitwę. Centaur nie zawsze. Centaur ma specyficzne zastosowania, często łatwo go zostawić, bo jest jednostką czterokratkową. I uważam, że to powinna być jednostka w tierze B. I teraz tak, przechodzimy do Telseka, który też jest specjalistą od jednostek, tylko ten rębacz albo podżegacz, zależy, no nie jest to jednostka, która jest jakoś przesadnie bardzo mocna. No, jeśli kogokolwiek miałbym wsadzić do tieru C, bo tutaj herosi są naprawdę mocni i ciężko ich pozycjonować nisko, więc jeżeli kogokolwiek miałbym wsadzić do tieru C, no to byłby to Telsek ze swoimi rębaczami, którzy mają średnią inicjatywę, rębaczami podżegaczami, właśnie średnią inicjatywę, przez co czasem dostają jakąś delikatną bombę od jednostki, która akurat ma możliwość im przyłożyć, no i kończy się tak naprawdę ta specjalizacja. Na rębaczu też w pewnym momencie i tak chcesz się skupić, bo jest to jednostka, która sama w sobie jest dobra. <clears throat> Tylko dość wolna, tak? Ma zasięg dość niski i dodatkowo średnią inicjatywę. Dopiero jak sobie tam nawbija level szału, podżegacz na przykład, no to on tam dostaje 200 ini plus 1 prędkości. Więc jeżeli kogokolwiek mam wsadzić do C, to będzie to Telsek. I to tak mówię, wysokie C raczej, bo to są mocni bohaterowie. Po prostu to są mocni bohaterowie. Kilgan jest jednostką, która wzmacnia gobliny w armii bohatera i teraz tak, gobliński sidlarz otrzymuje sabotaż, co oznacza, że może... No to, że przeciwnik raczej nie zagra na niego balisty, bo jak masz wyłączyć tego goblina? No po prostu no, musiałbyś się na nim skupić na początku, żeby ci nie wyłączył balisty. Jeżeli gracie na akademię, to może wyłączyć też golema, co jest w sumie całkiem fajne. Natomiast gobliński plugawiec, co jest mega mocną specką moim zdaniem, otrzymuje przelanie 40 punktów many do bohatera. No i to jest już fajne, dlatego że <clears throat> jak wszyscy wiemy, orkowie cierpią na brak wiedzy, na braki w wiedzy. No i dzięki temu, że macie goblińskiego plugawca, to możecie sobie tą wiedzę na pewnym etapie bitwy przelać. I Kilgan jest takim Ja bym powiedział, że tutaj gdzieś. Po prostu orkowie są bardzo wrażliwi na balistę, a ten bohater zwyczajnie nie pozwala jej zagrać zazwyczaj. Na frakcjach, które mogą ją zagrać. Z drugiej strony uzupełnia pewną wrażliwość orków. Więc wydaje mi się, że tak to powinienem ułożyć. I przechodzimy do bohatera, który jest Gotaj. No i Gotaj jest bohaterem, który jest bardzo mocny. Dostał delikatnego nerfa, ponieważ krzyki zużywały o 3 punkty mniej many. O, tu widzę, że błąd w opisie. A teraz zużywają 2 punkty mniej many. No i <laughs> sam ten bonus jest fajny, natomiast przede wszystkim daje więcej punktów szału w zależności od poziomu bohatera. I te jednostki potrafią tak szybko się stejkować, że Gotaj po prostu jest najwyższym tierem. No, ilość szału na orku jest najważniejszą tak naprawdę, prawie najważniejszą statystyką. Jeżeli orkowie wbijają szybko szał, to są trudni do zabijania, dostają dodatkowe bonusy, więc trudno powiedzieć, żeby Gotaj miał wylądować jakoś niżej. Ja też cenię go dosyć mocno, jednak build z Gotajem pod krzyczenie, czy tam pod właśnie po prostu rzucanie krzyków, żeby te jednostki ładowały w sobie szał, jest no, zazwyczaj bardzo, bardzo skuteczne. On sam w sobie jest po prostu świetnym bohaterem. I jako że ork używa krzyków w każdej bitwie, to to po prostu zawsze działa, nie? Ta specka zawsze działa i zawsze działa skutecznie, dlatego jest to SK. Kurok, 75 punktów szału na początku bitwy w specjalistycznych okolicznościach, czyli tam jeżeli macie oświecenie, krzyk, to się nazywała chyba ta umiejętność głos szału? Tak, głos szału potrafi wbijać pierwszy level bonusów z szału na samym początku bitwy. Jest to bohater dobry, na pewno lepszy niż specjaliści od jednostek, ponieważ ten początek bitwy bywa czasem bardzo ważny, no nie? W sensie mam na myśli, jednostki przeciwnika w was wchodzą, a wy macie dodatkowe 75 punktów szału do redukcji tego, co przeciwnik wam zrobi. Oczywiście ta specka kończy się po początku bitwy, tak? Natomiast, kurczę, tak prawdę mówiąc, ustawiłbym go za Kilganem, ze względu na to, że no Kilgan, mówię, wyłącza przeciwnikowi przez większość bitwy, nawet mentalnie mu wyłącza granie balisty, tak? Przeciwnik raczej nie zagra balisty w was, jeżeli macie Kilgana. A to jest jedna z rzeczy, która jest po prostu bardzo mocna. Tutaj natomiast macie tą specjalizację na początku bitwy, ona czasem mega potrafi pomóc rozpocząć bitwę, przeżyć niektóre ataki i ustawić tak naprawdę samym początkiem bitwy to, jak będzie bitwa wyglądać dalej. Natomiast żeby postawiać go jakoś mega wyżej, no to uważam, że nie. I teraz tak, Kujin jako ostatnia bohaterka wzmacnia szamanki, zaklęcia szamanek podnoszone są o jeden poziom mistrzostwa, czyli te bolty biją więcej, to też pomaga walczyć zarówno z tierami siódmymi, żeby tam ich trochę oskubać z ilości punktów życia, jak i skuteczniej pozwala walczyć z balistą, plus 100 inicjatywy jest już całkiem fajnym bonusem, natomiast córy nieba poznają czar odbicie pocisku, co jest mega fajne. Po prostu uodparnia orków na to, żeby nie dostawali obrażeń dystansowych. Jeżeli odpowiednio dużo tych odbić pocisku rzuci, no to to jest dość zaskakująca umiejętność, jeśli chodzi o orka. Także Kujin potrafi oddać. No i na trzecim poziomie szału, tego jeszcze mi się nie udało osiągnąć. Córa Ziemi poznaje czar oczyszczenie na ekspercie, czyli możesz sobie na przykład przeciwnika ze wszystkich buffów, włącznie z regeneracją, oczyścić. Jest to bohaterka mocna. Mocniejsza niż Gorszak, mocniejsza niż Hagasz, mocniejsza, myślę, niż Shakkarukat. Czy mocniejsza niż Kurok? Chyba tak. Chyba będzie to bohater, chyba to będzie tier lista wypchana w bohaterów tieru A. Tak się moim zdaniem tutaj końcowo to w ten sposób wygląda. No i cóż, chciałem wam podziękować jeszcze raz, tak jak na początku odcinka, za to, że oglądaliście. Mam pomysłów na tier listy więcej i sądzę, że będą kontynuowane pomimo tego, że w stosunku do poprzednich tier list te nie cieszyły się aż takim waszym, inaczej, nie cieszyły się aż takim zainteresowaniem, co nie jest niczym złym, no jakby czasem się zdarzają lepsze lub gorsze pomysły. Natomiast pomysłów mam i myślę, że będą różne inne fajne inicjatywy właśnie tego typu tier listowego też wprowadzone. Ja to po prostu też lubię nagrywać, no to sprawia mi przyjemność, tak? Ułożenie sobie za pomocą też swoich własnych argumentów, przemyślenie pewnych kwestii, to też pomaga mi być lepszym graczem po prostu, żeby sobie pomyśleć, dlaczego akurat uważam tego herosa za lepszego, a dlaczego tego za gorszego. Jeszcze bardziej lubię, kiedy mi się podłączają pod to pozostali twórcy, ze względu na to, że potem sobie oglądam to i jeżeli oczywiście ktoś rozwija swoje myśli, nie? Bo niektórzy za krótko to troszkę robią i z tego ciężko coś wywnioskować. Natomiast jeżeli rozwijają swoje myśli na temat tego, dlaczego dany bohater jest na przykład w A, B czy w C, jakimiś tam kilkoma zdaniami, to to jest dla mnie cenna informacja. Myślę, że dla wielu widzów i graczy również też. Dlatego im więcej przemyślanych tier list, tym lepiej. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.